Cześć, dziś pokażę Ci nowe darmowe narzędzie wykorzystujące sztuczną inteligencję do tworzenia animacji z Twoich projektów graficznych. Może Ci się to przydać, jeżeli chcesz, by Twoje grafiki były bardziej zauważalne. A więc wchodzimy na stronę convert kropka leiapix kropka com. Link do tej strony umieszczę w opisie tego filmu. A więc najpierw musimy się zalogować, a więc klikamy Sign in with Leia. Możemy tutaj zarejestrować się standardowo, podając e-mail i hasło, jednak ja zaloguję się poprzez swoje konto Google. I teraz, gdy już się zalogowałeś, możesz kliknąć Upload, wybrać sobie jakieś zdjęcie lub grafikę, którą stworzyłeś na przykład w Canvie. Otwórz. I tak wygląda standardowa animacja, którą możemy edytować. Jeżeli nie pojawił Ci się tutaj taki pasek z opcjami, należy kliknąć Edit. Na początek sprawdźmy sobie długość animacji. Mamy tutaj ustawione na trzy sekundy, więc gdy przesuniemy ten suwak na jedną sekundę, wtedy ta animacja jest bardziej żywa, a gdy ustawimy na sześć sekund, wtedy jest bardziej powolna. Dalej mamy styl animacji, czyli jak ta animacja ma się poruszać. Mamy tutaj styl horyzontalny, spłaszczone koło, okrąg, animacja pionowa. Kolejną opcją jest ilość ruchu. Jeżeli przesuniemy suwak na more, wtedy elementy na grafice są bardziej rozciągane, a gdy ustawimy na less, wtedy ta animacja jest trochę bardziej subtelna. Dalej mamy punkt skupienia. Standardowo ustawiony jest na centrum, możemy ustawić na bliżej lub dalej. Dalej mamy rozszerzenie krawędzi i zaawansowany edytor, który może Ci się przydać, jeżeli potrzebujesz bardziej sprecyzowanej animacji. Teraz wystarczy pobrać tą animację, klikamy Share i pobrać tą animację w dowolnym formacie. Ja pobiorę sobie w formacie GIF. Tutaj możemy wybrać rozmiar tego GIFu między drobnym, małym a pełnym rozmiarem. Klikam pełny rozmiar i klikam Save. Jeżeli film był dla Ciebie przydatny, możesz zostawić lajka. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia za tydzień. Cześć!